Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na premierę zdrapki Żabka Szczęścia. Premiera na moim kanale jest opóźniona. W lotto odbyła się w czwartek, a dzisiaj jest już sobota, bo jest godzina pierwsza w nocy dokładnie. Jeszcze się nie położyłam spać, a że kupiłam tę zdrapkę, więc postanowiłam nagrać film. Mamy sobotę, ważny dzień, pełnia księżyca w znaku byka i zaćmienie księżyca, czyli dzień na pewno jeszcze się nie rozpoczął, ale dzień będzie na pewno dla niektórych bardzo intensywny, trudny, wymagający, a dla niektórych może być bardzo szczęśliwy, tak? Bo pełnia w znaku byka to są dobre klimaty na pieniądze. Dla niektórych oczywiście. Przede wszystkim dla znaków ziemskich. Koziorożec, byk, panna. Przede wszystkim byk, bo to w waszym znaku byczki jest ta pełnia, więc dzisiaj możecie uzyskać jakieś profity, nie tylko finansowe, zawodowe, coś może Wam się nagle uruchomić, otworzyć, możecie poznać wpływowe osoby na przykład, a zmienić stanowisko na bardziej prestiżowe, otworzyć firmę, różne rzeczy. Niektóre znaki mają pod górkę, na pewno znaki powietrzne mają no, nielekko. Skorpiony też mają dobrze, <laughs> bo to jest oś byk-skorpion. Zresztą są trzy planety w Skorpionie, już mówiłam to wcześniej, więc ta siła Skorpiona na pewno się uaktywnia. Dobrze, wracam do zdrapki. Żabka Szczęścia kosztuje 5 zł. Ładna jest ta zdrapeczka. Żabka mi się kojarzy bardziej z czymś innym. <laughs> Żabek w Polsce jest dużo, prawda? <laughs> No ale może teraz zacznie się kojarzyć właśnie ze zdrapką. To jest nowa zdrapka, nie było wcześniej takiej zdrapki. Tutaj na rysunku ma ta żabka bardzo różowe oczy. Kosztuje 5 zł, można wygrać 200 tysięcy. Później 1150, 20, 10 i 5. Kupiłam 4, zapłaciłam 20 zł. I tradycyjna metoda drapania, szukam wygrywających liczb po prostu.
Mam 30, 31, 13 i 19. Jest 4, 21, 33, o, zobaczcie, już zdrapię, bo 19, 11. Nie mam bladego pojęcia, co oznaczają. Ja w ogóle nie wiem w zdrapkach. No może w niektórych, ale a w nowych to już w ogóle nie mam pojęcia. 28, 29, 23 i 32, czyli tutaj jest, tu jest ta wygrana. Zaznaczę sobie, bo zdrapię ją na końcu. Tu szukam 8, 17, 19 i 15. A jest 14, 27, 24, 25, 29, 11, 16, 7, 23 i 18. Ta zdrapka jest pusta. Q i U. Trzecia. Szukam 8, 7, 35 i 24. A jest 9, 1, 27, 11, 33, 19, 12, 26, 6 i 13. Tutaj kontrolne będą chyba niżej. U oraz R. Trzecia, czwarta, przepraszam. 23, 25, 8 oraz 2. A jest 19, 4, 24, 16, 6, przepraszam, 27, 22, 13, 32, 14 i 17. Kontrolne. Nie ma kontrolnych. To znaczy są, ale się schowały. Q i U. Dobrze, kochani, 3 zdrapki puste, a jedna dzisiaj wygrywa, a tą wygraną jest 5 zł. No to szału nie ma. <laughs> Wydałam 20, wydrapałam 5, bez szału, ale ważne, że poznałam tą zdrapkę. Zdrapka poznała mnie. <laughs> Wolałabym, żeby ta znajomość była bardziej zażyła. <laughs> No ale co, początki są trudne czasami. Mam nadzieję, że żabka jeszcze pokaże swoje prawdziwe <laughs> oblicze. To dobre, oczywiście. Czego i Wam życzę, kochani. Życzę Wam spokoju. Być może dzisiaj jeszcze się spotkamy, jeżeli uda mi się kupić zdrapki inne, nowe. Może żabka też będzie, nie wiem. Zobaczymy. I co? Życzę wygranych. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Napiszcie miły komentarz, dajcie łapkę do góry i życzę Wam miłego dnia i miłego weekendu. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa!